I ruszyli.
3 minuty
Bardzo mocny swing. Tak jest. Brawo, brawo, brawo.
Kuba, zobacz sobie, ona z tego uczy. Jeden z lepszych wzorów tutaj sportów przeszkodowych, propagator, popularyzator, osobowość.
Pięknie.
Brawo. No tutaj.
No i powoli, powoli trzeba się przyzwyczajać, bo myśli, że tutaj Kuba będzie coraz rzadziej widać na zawodach.
Ze spokojem z gracją, na spokojnie.
Jeszcze teraz końcóweczka sezonu, jeszcze ciśnie na zawodach.
Dawaj, Kuba, lecisz. Po swoje.
Tyle ile się da, tyle ile może, zanim razem z Kasią, która
Patrząc na dzisiejszą stawkę zawodników, jakby nie patrzeć, Kuba z największym stażem, najbardziej doświadczony zawodnik.
życia. Będą tu jeszcze odwiedzać, ale jednak przewidzieć, kiedy ponownie będziemy oglądać Kubę na zawodach w przyszłym sezonie.
I wcale nie najstarszy.
To już jest ciężko, ciężko, ciężko przewidzieć. Cieszmy się, że tutaj go dzisiaj widzimy, że jest dzisiaj razem.
Jacek, to smutne.
Dobrze, dobrze, na spokojnie.
Ja się bardzo cieszę, naprawdę.
Jest chyba minuta 35.
Mega, mega doceniam, co Kuba zrobił dla sportu przeszkodowego, dla ninja, dla OCR-u.
Tak jest, dawaj Kuba, dawaj Kuba.
Człowiek, instytucja jak dla mnie, więc
Bardzo ładnie
Pięknie.
to trzeba mega, mega docenić.
przejście od razu.
A przy okazji niesamowicie sympatyczny człowiek, zawodnik.
Brawo!
O, super.
Taki, wiecie, wzór do naśladowania.
Jakie miłe rzeczy tutaj.
No tak mi wyszło jakoś, no ale ciężko Kubie nie mówić miłych rzeczy, bo to
Fajny, fajny live.
zapracował na to, zapracował. No i Kuba leci dalej, gadu, gadu. A tymczasem to już końcóweczka, końcóweczka i mamy już ostatnią prostą przed rampą.
Jest.
Świetnie, szczególne
Dobrze, dobrze, pewnie.
Jest!
Tak jest, i gaz, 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 Kuba, dawaj! Tak jest, ten lampa to już jest.
Kasia też biegnie na rampę.